Józef nam jest dziś pokazany w czytaniach jako przykład ojca. To jest przykład najpierw dla bardzo wielu mężczyzn, którzy tutaj zgromadzili się na tej Eucharystii i żyją w rodzinach, są mężami, są ojcami. Myślę, że też Józef w swoim ojcostwie jest ogromnie ważnym przykładem dla nas, którzy tu siedzimy najbliżej ołtarza. Właśnie tak, to znaczy Józef jest ojcem, który swoje ojcostwo łączy z życiem w czystości, z życiem dziewiczym. A jednak przyjmując jego dziewictwo, Pan Bóg czyni go ojcem i to jego ojcostwo jest niesłychanie pomnożone, zwielokrotnione. Tak jak zapowiada to jego imię, bo Józefel znaczy dosłownie tyle, oby Pan dodał, oby Pan dodał jeszcze do tego potomka, którego masz, oby ci dodał następnych, oby pomnożył twoje potomstwo. Józef jest ojcem, którego potomstwo jest niesłychanie pomnożone. Józef jest patronem całego Kościoła powszechnego. Pan pomnaża mu, nieustannie pomnaża jego potomstwo. Dziewiczego mężczyzny, żyjącego w czystości. To jest taka wskazówka dla nas, którzy w życiu rozczytaliśmy podarowany nam przez Boga charyzmat celibatu. Celibat ma być ojcostwem. Niedawno o tym mówił papież Franciszek, mówiąc też wyraźnie, że jeśli nasz celibat nie będzie ojcostwem, to niech Pan Bóg broni Kościoła przed naszym celibatem. Będzie wtedy celibat, który nie jest ojcostwem, jest nieszczęściem dla Kościoła. Wszyscy, jak tu jesteśmy, i ludzie pracy, i ojcowie rodzin, i księża, możemy popatrzeć przez moment na to ojcostwo Józefa. Ta Ewangelia, której wysłuchaliśmy, kończy się takim stwierdzeniem, że ten Jezus, który był poddany w Nazarecie Józefowi i Maryi, wzrastał w latach, w mądrości i w łasce u Boga i u ludzi. Tak się kończy ta perykopa ewangeliczna. To jest cytat z pierwszej księgi Samuela, z drugiego rozdziału. To jest cytat, to jest zdanie, które pierwsza księga Samuela odnosi do Samuela właśnie, który opisując jego dzieciństwo, że Samuel dojrzewał i wzrastał w latach, w mądrości, w łasce u Boga i u ludzi. To zdanie, które Stary Testament odnosi do Samuela, jest odniesione w Ewangelii Łukasza do Jezusa Chrystusa.
Tyle tylko, że my wiemy zapewne wszyscy, gdzie Samuel wzrastał, gdzie Samuel dojrzewał, gdzie przebiegało dzieciństwo Samuela, gdzie on się wychowywał. Samuel wychowywał się w świątyni jerozolimskiej. W świątyni. Jego matka oddała go na wychowanie do świątyni. I on w tej świątyni, mieszkając na co dzień, powiedzielibyśmy, z Bogiem przez ścianę, rósł w swoim człowieczeństwie, rósł w swojej wierze, rósł w mądrości, rósł w doświadczeniu Boga i rósł w otwartości na ludzi. Wzrastał w latach, w mądrości, w łasce u Boga i u ludzi, w świątyni. Święty Łukasz odnosi to zdanie do Jezusa, mówiąc ni mniej, ni więcej, tylko tyle, że ten dom, którego Józef był głową, ten dom, w którym Jezus był poddany i w którym wzrastał, ten dom w Nazarecie był jak świątynia. Dzisiaj byśmy powiedzieli domowy kościół. Ale właśnie w przeciwieństwie do Samuela, Jezus, kiedy wzrastał w łasce u Boga także, czynił to nie tylko wędrując od czasu do czasu do świątyni w Jerozolimie i nie tylko wędrując od czasu do czasu do synagogi, żeby słuchać Słowa Bożego, tylko jego dom, dom rodzinny stworzony przez Józefa i Maryję był miejscem, gdzie mógł doświadczyć Boga, wzrastać w Jego łasce i wzrastać też w łasce u ludzi. Taka przestrzeń, gdzie się naprawdę wszystko rozgrywa. Przestrzeń, która jest ludzka i święta zarazem. Dom rodzinny. Józef i Maryja potrafili stworzyć taki dom, ale w szczególności Józef. Zobaczcie, jak Matka Boża dzisiaj mówi w tym tekście do Jezusa: Ojciec Twój i ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Maryja wyraźnie przyznaje pierwszeństwo Józefowi w tej rodzinie. Ona pokazuje, tak, Józef jest głową w tym domu. To Józef jest tym, który ten dom tworzy. Oni przyszli na Paschę. W czasie Paschy ojciec rodziny był najważniejszą osobą, był kapłanem i prorokiem jednocześnie. Ojciec rodziny w czasie Paschy tłumaczył synowi, na czym polega wiara, udzielał mu najważniejszej katechezy. Na to nie potrzeba było wyspecjalizowanego księdza albo jeszcze bardziej wyspecjalizowanego nauczyciela. Od tego był ojciec. To jest pierwsze doświadczenie Jezusowe. Nie? Widzi Józefa, który tworzy ten dom. W jaki sposób Józef tworzył ten dom? W jaki sposób?
Tu jest ten szczegół, który Ewangelia pokazuje wyraźnie. Józef nic nie mówi. Józef całą Ewangelię milczy. Ewangeliści nie przekazali ani jednego jego zdania, ani jednego słowa. To milczenie Józefa jest bardzo zastanawiające. Rozszyfrowuje je bardzo pięknie święty Jan Paweł II w swoim pięknym tekście o Józefie, Redemptoris Custos. Mówi, że milczenie Józefa jest miarą jego głębokiego życia wewnętrznego. W milczeniu Józefa nie chodzi tyle o to, że nic nie mówi, nie był gadułą. W milczeniu Józefa chodzi o to, że słucha. Że słucha. Dobrze wiemy, że tym, którego on przede wszystkim słucha, jest Bóg. I z takiego milczenia Józefa, z tego słuchania Boga, rodzi się cały kształt jego domu. Rodzi się właśnie to, że Józef się nie pogubi w tym, jak buduje dom. Józef się nie pogubi w tym, jakie miejsce w jego życiu zajmuje praca, a jakie modlitwa, a jakie coroczna droga do świątyni w Jerozolimie, przekaz wiary. Józef się w tym wszystkim nie pogubi. Dlaczego? Bo jest człowiekiem milczenia. Milczenia słuchającego, skoncentrowanego na Bogu. Józef jest przepiękny w tej postawie. Właśnie dlatego Józef jest patronem Kościoła. Na Józefie się poznawali w historii Kościoła tylko ludzie najgłębszej modlitwy. Wielką odrodzicielką kultu świętego Józefa w Kościele była Teresa Wielka, kobieta niesłychanej kontemplacji. Ludzie największej duchowości. Ci wiedzieli, co jest wart Józef w Kościele. Chcecie sensownie budować swoje domy, chcemy sensownie budować Kościół jako wspólnotę, jako dom, który jest domem dla nas wszystkich. Nie wiem, chcemy sensownie przeżywać własne kapłaństwo i ojcostwo celibatariuszy. Trzeba być człowiekiem milczenia, to znaczy zasłuchania w stosunku do Boga. Ta Ewangelia przez nas przeczytana z drugiego rozdziału Łukasza jest ostatnim fragmentem Ewangelii, gdzie się Józef pojawia. W 12 roku życia Jezusa. Ostatni raz czytamy o Józefie. Ewangelia już nam nic o nim nie powie. Nie wiemy, jak długo jeszcze żył, nie wiemy, kiedy umarł. Domyślamy się, że zanim Jezus zaczął swoją działalność publiczną, to jest ostatni moment, kiedy widzimy Józefa.
Najlepszy możliwy moment. Dlaczego? Także Józef znika ze sceny w momencie, w którym Jezus odkrył, że ma Ojca w Bogu. Że ma Ojca w Bogu. To, co w tej Ewangelii jest najważniejsze, to jest pierwsze zdanie wypowiedziane przez Jezusa i zapisane w Ewangelii. 12-letni Jezus po raz pierwszy się odzywa, tak, że to jest zapisane. I co mówi? Czemuście mnie szukali? Nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca. 12-letni chłopak na progu dojrzałości jest w jakiejś niesłychanej relacji intymnej z Bogiem. I jak próbuje tę relację opisać, to pierwsze słowo, jakie mu się ciśnie na usta, to jest słowo Ojciec. I będzie w ten sposób Boga nazywał już do końca swojego życia. To jest imię własne Boga, jakie nam Jezus przekazał. Ojciec, Abba. To jest to, co Jezus mówi na końcu Ewangelii Janowej. Objawiłem Twoje imię tym, których mi dałeś ze świata. To jest imię Boga. Ojciec. 12-letni Jezus w ten sposób nazywa Boga. Ojcze, Ojcze. Ile w tym słowie Ojciec, którym Jezus opisuje swoją relację z Bogiem, ile w tym słowie jest zasługi Józefa. Skąd ten 12-letni chłopak czerpał całe rozumienie tego słowa Ojciec? Całe piękno tego słowa, całe ciepło tego słowa, cały autorytet, który jest w tym słowie, całą wielkość, która jest w tym słowie. Myślał, mówił Ojciec, kogo miał przed oczami? Jak jest niesłychanie ważna rola ojca w domu, kiedy jego dzieci zaczynają się modlić Ojcze nasz, jakie znaczenie podkładają pod to słowo? Jakie? Jaka tam jest treść? Rzeczywiście konkretna, znajoma, ciepła, bliska. Porozmawiajcie nieraz z młodymi, a nieraz z zupełnie starszymi ludźmi, którzy mają kłopot z modlitwą Ojcze Nasz. Nie potrafią się nią modlić, bo jak mówią Ojciec, to im przychodzą na myśl obrazy straszne. Straszne. Jaką jest odpowiedzialnością być ojcem. Gdy dziecko, patrząc się na ojca, uczy się znaczenia tego słowa, albo będzie miało w tym słowie ukryte wszystkie najpiękniejsze wartości, albo będzie słyszeć słowo, które będzie dla niego przerażające.
Ale najpiękniejsze jest to, że Józef znika ze sceny, kiedy Jezus odkrył swojego Ojca w Bogu. Józef spokojnie może odejść, bo przekazał swojemu przybranemu synowi to, co w życiu najważniejsze. To, co w życiu najważniejsze. Masz Ojca w Bogu. Także wtedy, kiedy mnie nie będzie, także wtedy, kiedy mnie zabraknie, a przede wszystkim wtedy, kiedy staniesz w życiu przed takimi wyzwaniami, że ja nie mogę Ci pomóc, że to jest ponad moje siły, to nie jest na moją miarę. Słuchajcie, najważniejsze w naszym ojcostwie, czy waszym, czy naszym, jest otwarcie naszych dzieci na ojcostwo Boga. Otwarcie na takie doświadczenie. Po to jesteście rodzicami, po to my próbujemy być także duchowymi ojcami, żeby nie zatrzymać nikogo z tych osób, które nam Pan powierzył na sobie, żeby ich nie zawłaszczyć, tylko żeby im usłużyć w odnalezieniu tej najważniejszej relacji, jaką człowiek w życiu przeżywa, nie? Z Bogiem, który jest Ojcem. Wtedy, kiedy prowadzimy te osoby nam powierzone przez Pana do takiej relacji, to wtedy możemy znikać, tak jak Józef zniknął ze strony Ewangelii. Bo Jezus ma to już w doświadczeniu. I to właśnie w takim doświadczeniu, które Jemu zawdzięcza. Ma to już w doświadczeniu, że Bóg jest moim Ojcem. Abba, Tato. Pan Jezus miał niesłychane szczęście do cudownej matki, ale też do wspaniałego, przybranego ojca. Zobaczcie, Maryja nawet w tym tekście nie mówiła twój przybrany ojciec, tylko ojciec, twój ojciec. Wspaniały. Ten, od którego się nauczyłeś, że ojcem twoim jest Bóg. Módlmy się o takie doświadczenie ojcostwa dla wszystkich w Kościele, niezależnie od stanu życia. Mężczyzna się spełnia wtedy, kiedy odnajduje się w roli ojca. Czy w rodzinie rzeczywiście, czy duchowo. Ale to jest istotne w życiu mężczyzny. To jest posługa też mężczyzny w świecie i w Kościele. Byle tylko każdy z nas chciał się zapatrzyć na Józefa w tym przeżywaniu ojcostwa. W tym przeżywaniu. W odkryciu, co jest ważne i w jaki sposób się do tego dochodzi. Amen.